SWOLF. SWOLF to metryka treningowa, którą można znaleźć praktycznie w każdym zegarku. U jej podstaw e, leży całkiem sprytny pomysł na to, żeby zapisać technikę pływania w obrębie tylko jednego parametru. Jednak mimo całkiem dobrych chęci autora lub autorów e, nie do końca się to udało, gdyż SWOLF jest stosunkowo mało popularny i mało kto korzysta z niego regularnie na swoich treningach. Dla osób, które nie do końca wiedzą, o co chodzi, SWOLF to zlepek dwóch słów, swimming i golf, a metryka ta jest wyrażana w ilości ruchów bądź cykli na jednej długości basenu. Cześć, tu Paweł z przyszłości. Właśnie podczas montażu zorientowałem się, że podałem złą definicję SWOLFa. SWOLF to oczywiście suma liczby ruchów oraz czasu na jednej długości basenu. Wracamy do filmu. Pływacki golf ma dwie główne wady. Zagregowanie czasu i cykli miało oryginalnie pozwolić na łatwą ocenę techniki. W praktyce jednak e, rozmowa o technice na podstawie jednego parametru jest zupełnie niepraktyczna. Przykładowo e, wynik SWOLFa dziewięćdziesiąt punktów może oznaczać czterdzieści sekund płynięcia i pięćdziesiąt ruchów lub pięćdziesiąt sekund płynięcia i czterdzieści ruchów. Są to dwa różne style pływania, a wynik jest dokładnie ten sam. Druga wada dotyczy jednostek. Kiedy podajesz wynik dziewięćdziesiąt w SWOLFie, czy podajesz go w cyklach, czy w ruchach? Czy podajesz go w metrach, czy yardach? Czy podaje, czy wynik dotyczy krótkiego, czy długiego basenu? Jak na mój gust, parametr, który miał wszystko upraszczać, jest bardzo trudny do zastosowania przy porównywaniu wyników pomiędzy poszczególnymi pływakami. W szczególności jeśli chodzi o jakąś społeczność międzynarodową, porównywanie e, SWOLFów przez internet. E, I w takim kontekście aż się prosi o rozbijanie tego na czynniki pierwsze. Te wady sprawiają, że o SWOLFie praktycznie każdy słyszał, ale mało kto tak naprawdę bierze go poważnie. Ale jest sposób na to, żeby SWOLF odzyskał swój blask. Ale uprzedzam, jest to sposób bardzo okrężny, mniej więcej tak okrężny, jak robili to uczniowie, którzy szukali sposobu na Alcybiadesa. Sekret polega na regularnym rejestrowaniu parametrów technicznych, w szczególności cykli, czasu oraz frekwencji. I mam tutaj na myśli faktyczne liczenie na bieżąco na każdym treningu, a nie wysyłanie danych z zegarka do sieci, gdzie nikt tych wyników już nigdy nie odczyta. Jest to sposób bardzo mozolny i wymaga bardzo dużej koncentracji.
Doszły mnie słuchy, że wśród moich pływaków niektórzy tak się zaangażowali w sprawę, że nawet liczą kroki w drodze od basenu do samochodu. I tutaj właśnie wchodzi SWOLF cały na biało. Jak się okazuje, jest to całkiem niezły sposób na urozmaicenie sobie tego żmudnego i mozolnego liczenia. Początkowo wprowadziłem go jako coś odświeżającego. Zrobiliśmy sobie zawody, kto na treningu uzyska jak najlepszy wynik punktowy na pięćdziesiąt metrów. O ile dobrze pamiętam, zadanie wyglądało w ten sposób, że płynęliśmy dwanaście pięćdziesiątek, na jednej pięćdziesiątce liczyliśmy tylko ruchy, na drugiej mierzyliśmy tylko czas, a trzecia pięćdziesiątka była kluczowa, bo chcieliśmy uzyskać jak najlepszą kombinację między ruchami a czasem, czyli tak naprawdę SWOLF. Wśród moich mastersów najlepszym wynikiem było siedemdziesiąt osiem albo siedemdziesiąt dziewięć punktów i oczywiście zachęcam wszystkich do porównania się z tym wynikiem. Młodsi zawodnicy prawdopodobnie nie powinni mieć dużych problemów, żeby uzyskać lepszy wynik. Pływanie na punkty dało powiew świeżości w naszych treningach technicznych, więc poeksperymentowaliśmy sobie ze Swolfem jeszcze trochę. Przede wszystkim zauważyliśmy, że SWOLF bardzo mocno utwardza technikę, ruchy stają się zdecydowanie bardziej szarpane, więc zaczęliśmy robić zadania, w których pływanie na punkty było parowane z pływaniem miękkim. Przykładowym zadaniem były cztery bloki po cztery pięćdziesiątki swoim stylem, przedzielone pięćdziesiątką rozpływania. W pierwszym bloku płynęliśmy wszystkie cztery pięćdziesiątki na punkty, czyli twarde. W drugim bloku były to trzy twarde pięćdziesiątki plus jedna miękka, w trzecim dwa plus dwa i tak dalej, i tak dalej. Warto tutaj zauważyć, że pływanie miękkie nie jest to to samo co rozluźnienie. Tutaj raczej chodziło nam o odzyskanie luzu mięśniowego, rytmu, wysokiej pozycji na wodzie, tak żeby technika wyglądała na jak najładniejszą przez obserwatora z zewnątrz. Jeszcze inny rodzaj zadania, który akurat bardzo mocno polubiłem, wyglądał następująco. Zaczynaliśmy pływanie od jednej pięćdziesiątki, licząc Swolfa, i była to nasza pięćdziesiątka wyjściowa. Następnie mieliśmy do przepłynięcia jedną sto pięćdziesiątkę, w której mieliśmy do powtórzenia wybrany parametr, albo cykle, albo czas. Przykładowo, jeżeli ktoś popłynął pojedynczą pięćdziesiątkę w czterdzieści sekund z czterdziestoma dwoma ruchami, to na nieparzystych sto pięćdziesiątkach miał za zadanie powtórzyć czterdzieści dwa ruchy na każdej pięćdziesiątce, w parzystych sto pięćdziesiątkach miał za zadanie każdą z pięćdziesiątek popłynąć w czterdzieści sekund. Cały czas trochę eksperymentujemy ze Swolfem, wrzucamy go do treningu raz na jakiś czas. Nie jest to nasz główny cel, raczej jest to sposób na urozmaicenie treningów oraz kolejne narzędzie w repertuarze służące obiektywnej ocenie techniki. Mój finalny wniosek jest następujący. Jeżeli SWOLF w ogóle ma mieć rację bytu, musisz być przyzwyczajony do liczenia parametrów technicznych na treningu. Jeżeli wyliczasz Swolfa znając swój czas i swoje cykle, to jesteś na dobrej drodze. Jeżeli dostajesz go jako gotowca z zegarka, prawdopodobnie nigdy i tak z niego nie skorzystasz. A jeśli chciałbyś pogłębić tematykę treningu technicznego i parametrów technicznych, to bardzo serdecznie zapraszam Cię na obóz do Mrągowa.
gdzie będzie to jeden z tematów przewodnich, w dodatku w kontekście pływania na wodach otwartych. Eee, mam jeszcze kilka wolnych miejsc, więc nie przegap swojej szansy. Link do wydarzenia zamieszczam w opisie poniżej. Do zobaczenia w Mrągowie.